Sklep wędkarski Trotka, Kamil z tej strony. Chciałem Wam przedstawić kolejny produkt, w tym wypadku SPOMB. Jest to oryginalna wersja w trzech rozmiarach: mini, midi i large. Myślę, że spombów na rynku pojawiło się bardzo dużo, różnych firm, różnych rodzajów otwierania, różnych modeli. Ten jest chyba najbardziej klasyczny, nam się bardzo podoba. Oczywiście mamy też inne spomby, ale ten powiedzmy, że zostaje takim pierwszym i najbardziej popularnym, tak nam się wydaje przynajmniej. Dodatkowo do tych spombów można dokupić sobie pływaki. Te pływaki nam ułatwiają raz, że ściąganie, dwa, że spomb nam nie zatonie i jesteśmy w stanie w razie zerwania go z powrotem odnaleźć. No i teraz tak, ten najmniejszy, bardzo fajny taki spombik. Ja jak lubię tutaj federować, to ciekawa propozycja, bo można zanęcić sobie miejsce, gdzie będziemy później rzucać koszyczkiem do metody na przykład. Nie będzie za ciężki, nie poleci nam za daleko. No oczywiście trzeba klipsować to wszystkie sprawy techniczne, ale nie poleci nam za daleko. Możemy na podobnej odległości nęcić, co potem koszykiem będziemy wędkować. Wersja midi już zdecydowanie większa, już bardziej pod karpiarzy albo takie wstępne nęcenie naprawdę grube. No już będzie trzeba być może użyć trochę solidniejszej wędki. Ciężko będzie federem raczej tym zarzucać. Tutaj federkiem już możemy, myślę, że dałoby radę federkiem rzucić, a tutaj już raczej polecałbym wędkę z mocniejszą szczytówką. No i large to już jest duży spomb, typowo karpiowy do zasiadek kilkudniowych, do nęcenia grubego. Pewnie każdy z Was wie, jak działa spomb. No, polega na tym, że napełniamy pojemnik, zamykamy, mamy go zaczepionego na żyłce do wędki, zarzucamy w momencie, gdy dotknie wody, otworzy się i wysypie nam towar w jednym miejscu. Kilkukrotne takie precyzyjne zanęcenie pozwala nam fajnie powędkować, zwabić ryby. No i teraz tak, z ciekawości sprawdzimy, mamy tutaj przygotowany pelet, sprawdzimy sobie, ile peletu wejdzie nam do takiego spomba, żeby wiedzieć, no ile takiego towaru za jednym razem wyrzucimy. I tak samo sprawdzimy od razu, czy ten mały spombik nadaje się nam do wędek federowych, czy nie będzie to za ciężkie, takie przynajmniej wrażenie, czy nie będzie za ciężkie. Więc tak, przesunę na razie sobie te spomby na zewnątrz. Tu mamy pelet, damy wagę.
Tak. Sprawdzimy najpierw ile. Zacznijmy od tego małego. Najbardziej mnie ciekawi ten mały tak naprawdę. Zobaczymy, ile on waży sam. 30, 28 gram. Myślę, że na razie go wytarujemy. Dobra, napełnimy go, zobaczymy, ile waży.
A, no.
Tą część ręką. Jest mały, będzie ciężko go inaczej napełnić.
Nie, nie, kurwa,
Różna frakcja. No może fiderowcy nie używają zbyt grubej.
wejście coś, wiesz. Ruszyło bardziej, żeby chcieli coś tam.
O, myślę, że całkiem nieźle go napełniliśmy, żeby zamknął się. Dobra, i kładziemy go już na wadze po tarowaniu.
Bądź śmiał to ja bym normalnie.
30 gram towaru możemy wyrzucić na raz.
To jest oni mają coś przeciwko temu, kurwa ma.
Myślę, że jak rzucamy koszyczkami 30-gramowymi z towarem, to spokojnie możemy federem tym spombem rzucać.
Nie, no mówi, że nie, napisać
Zobaczmy jeszcze, ile waży bez tary.
nie będzie bomby, a czytać spomby.
Z bombman, no tak.
Jest 0.
Tak jak z tym nie?
Ważymy cały 62 gramy.
Omierzę.
No to jest sporo, ale myślę, że większość federów do
Pierdolę pera, nie? Jak śpiewa, to jest i tak
Ale
metody
pierdolę pera, nie?
zobacz, kojarzysz ekipę na pewno.
dałoby radę. Trzeba oczywiście
No.
To było kiedyś Wunderdown, a teraz już nie widać Wunderdownów.
zachować pewien umiar. Pierwsze rzuty sprawdzić, jak to lata i jak działa, żeby nie
Za się, wiesz,
Oni kazali skasować dlatego ten serial
przesadzić, ale myślę, że można sobie zrobić wstępne nęcenie od razu federem.
Czyli ten z pomponami zimowymi.
Lepiej użyć może innej wędki, żeby dla bezpieczeństwa naszego federa, które nieraz są bardzo drogie.
wczoraj jakoś jakim cudem
Zamazane, ja też pamiętam.
No ale jeżeli nie chcemy, no to można spróbować zanęcić sobie federem docelowo. No i dobra, i otwieramy, wysypujemy towar. Dobra. Zobaczmy ten średni spomb. Sam waży 45 gram.
Wszystko jest fajnie, dopóki nie zrobisz na to pieniędzy, nie?
Tarujemy.
Jak tam, wiesz, obejrzy tam 5000 ludzi, to nie dojść, nie?
Wytarowane.
Ale
Ładujemy spomba.
To znajdziesz zawsze, wiesz, jeden, który się podoba i będzie akurat zrobić to zrobić coś w tej firmie. I ogarnia temat to.
no białą rakietkę. To ja bym napisał. No, jestem dogadywani, by się zgodzili, na 99% by się zgodzili. To promujesz ich produkt, tak?
Mamy napełnionego spomba.
Ale oni uczuleni, nie?
Zamykamy.
Też nie można powiedzieć, że to jest bomba.
Dało się 72 gramy do tego średniego towaru wrzucić. 72,3 gramy. Zobaczymy, ile waży cały.
Mogę też dzisiaj spróbować z dźwiękiem zrobić, jak on to tutaj moment zrobię, nie?
100, 120 gram, około 120 gram spomb razem z towarem. Dobra, opróżniamy.
No i mamy ostatniego spomba, tego największego. Sam spomb. O, będzie ciężko go zważyć. O, może się uda. Udało się.
Tak na szybko
60, 70 gram. Sam spomb 70 gram, 69. Zobaczymy, ile z materiałem.
39,90. Inny procent wagi.
Gram. Pełniliśmy. No, zapomniałem wytarować. Jeszcze raz. Przepraszam. Jeszcze raz.
A później się nie drukuje.
Sam spomb 68, 68, 70 gram. Wytarujemy go. Mamy 0.
Gwoździ były?
No, mamy napełnionego spomba. Zobaczymy, ile waży, ile towaru udało się włożyć do niego. O, 105 gram peletu różnej frakcji. Na całość spomb razem z peletem waży 170, 175, 170 kilka gram. No to już jest dużo, prawda? To już jest potężna bomba. Sypujemy trochę zabawy. Zabierzemy wagę. Tak więc spomb duży, średni, mały, pływaki, trochę bałaganu. Napiszcie nam w komentarzach, jak Wam się podobał ten test, co sami sądzicie, czy używacie spombów. Subskrybujcie, lajkujcie, śledźcie nasz kanał, no i zapraszamy do sklepu wędkarskiego Trotka. Cześć.